W trzydziestym pierwszym odcinku podcastu Po szklanie i na testowanie ogłosiłem konkurs, w którym do wygrania była książka Praktyka testowania Radka Smilgina oraz godzina konsultacji. W konkursie wzięło udział kilka osób i postanowiłem, że zamiast podawać po prostu mm, zwycięzcę i skontaktować się z nim w taki sposób mm, mało ceremonialny, powiedzmy, e, postanowiłem, że zrobię to trochę inaczej, to znaczy nagrywając ten materiał wylosujemy sobie e, zwycięzcę. Tylko że e, jak wylosujemy? Bo tak naprawdę to, co muszę zrobić, to wziąć wszystkie te osoby z komentarzy i no, w jakiś sposób wylosować. Teoretycznie mógłbym zrobić tak, że znalazłbym narzędzie losujące w internecie, żeby mi po prostu jak najszybciej wybrało zwycięzcę. Natomiast wymyśliłem, że zrobię to trochę inaczej. To znaczy na żywo, tak jak jesteśmy, stworzymy listę osób, które skomentowały ten post i napiszemy bardzo prosty skrypcik w JavaScriptie, który wylosuje nam tego zwycięzcę. Na początek e, otworzymy Visual Studio Code i w, w naszym workspace'ie stworzymy e, prosty plik JavaScriptowy o nazwie konkurs kropka J S. E, tak naprawdę musimy zrobić trzy kroki. Jeden to jest zdefiniować e, listę uczestników. Po drugie, musimy stworzyć mechanizm, który wylosuje nam indeks danej osoby, czyli losowanie. No i trzy, wyprintowanie osoby o zwycięskim indeksie. W tym celu stworzymy sobie listę uczestników. Zaraz sięgniemy po loginy osób, które skomentowały post z odcinkiem konkursowym, więc jedźmy sobie od dołu. Wędkarstwo warszawskie cztery trzy pięć trzy. No w ogóle swoją drogą ciekawe. Ostatnio sporo osób mi mówiło, że zaczyna wędkować. Może jest to <laughs> jakiś znak, że też powinienem rozpocząć przygodę z wędkowaniem. Dalej, Katarzyna siedem sześć pięć siedem. Kolejnym uczestnikiem jest... No dobra, mamy już wszystkich uczestników wpisanych do tablicy. Teraz musimy w jakiś sposób wylosować naszego zwycięzcę. W tym wypadku, skoro mamy listę uczestników, no najlepiej będzie wylosować indeks danej osoby, no, którą później wyprintujemy. Więc e, robimy indeks zwycięzcy No i tutaj użyjemy funkcji po pierwsze Math floor, a w jej argumencie użyjemy Math random, który losuje liczbę od zera do jeden i przemnożymy to przez długość naszej listy, co koniec końców da nam indeks zwycięzcy. Więc następne, co musimy zrobić, to oczywiście stworzyć zwycię... zwycięzca. Nie powinienem was uczyć tego, że używamy polskie zmienne, ale no, tak jakoś wyszło. <laughs> Natomiast pamiętajcie, w projektach używajcie dobrej konwencji, czyli od razu nazywajcie zmienne po angielsku, a nie tak jak tutaj, bo to nie jest dobre. Chyba wszyscy znają funkcję isPies. E, dobra, zwycięzca. No i tutaj bierzemy listę uczestników o indeksie indeks zwycięzcy. I to, co musimy zrobić jeszcze na końcu, to oczywiście wylogować naszego zwycięzcę. Zwycięzcą konkursu jest... I tutaj oczywiście musimy teraz dodać naszego zwycięzcę. Zapisaliśmy nasz program. Mamy taki bardzo, bardzo, bardzo prosty skrypcik, ale jednak własny, losujący zwycięzcę konkursu. To, co zrobimy sobie teraz, to uruchomimy nasz program. Żeby uruchomić prosty skrypt J S-owy z poziomu Visual Studio Code albo te- terminala bezpośrednio, musimy znajdować się dokładnie w ścieżce, w której jesteśmy, w, w której umieszczony jest nasz skrypt i wykonujemy komendę node, podajemy nazwę pliku i klikamy Enter. No i tak jak widzicie, zwycięzcą konkursu jest Hubert Hubert dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt trzy. Gratulacje. E, odezwij się proszę na maila kuba małpa poszklanie i na testowanie kropka p l i dogadamy szczegóły wysyłki i datę, kiedy będziemy mogli się zdzwonić i pogadać. Natomiast, żeby nie być gołosłownym, pokażę, że faktycznie jest losowanie i to działa. Także chociaż widzę, że tutaj Katarzyna ma niesamowite szczęście, <laughs> ale no, jakbym zliczał ilość, jakby, jakbym zliczał konkretnego uczestnika wylosowanego najwięcej razy, powiedzmy na dziesięć prób, no to wtedy Kasia miałaby e, nagrodę. <laughs> Albo dobra, to zmieniam reguły, niech będzie. E, Hubert Hubert ze względu na e, pierwsze wylosowanie otrzymuje książkę i godzinę e, do pogadania. Natomiast Kasia, jeżeli będziesz chciała e, pogadać ze względu na to, że <laughs> byłaś naj, naj, najczęściej losowaną osobą e, przez te kilka prób, jeżeli chcesz e, również skorzystać z takich konsultacji, czyli dodatkowej godziny, jestem też do dyspozycji, także zarówno Kasia, jak i Hubert, a Hubert szczególnie, zapraszam na maila kuba małpa poszklanie i na testowanie kropka p l i dogadamy szczegóły. A już we wtorek o ósmej trzydzieści zapraszam Cię na nowy odcinek Po szklanie i na testowanie.